Jeżeli liczysz na to, że poznasz jakąś kobietę w końcu lub któraś z kolei kobieta zapełni twój emocjonalny dół, wypełni twoje emocjonalne braki, da ci to, czego nie dali ci rodzice, no to i wtedy ty się będziesz czuł dobrze sam ze sobą, to tak nie będzie. To tak nie będzie. Dlaczego ci to mówię? Nie po to, żebyś wpadł w depresję. Nie, nie, nie. To nie jest moim celem. Nie, słuchaj uważnie. Tak naprawdę to będziesz mega, mega wolnym mężczyzną, bo będziesz w końcu niezależny emocjonalnie, kiedy zrozumiesz to, że to ty jesteś źródłem własnej akceptacji. Jeżeli czujesz się źle sam ze sobą, jeżeli czujesz się niepewnie jako mężczyzna, to nie jest tak, że jest jakaś skończona ilość, po której ty już czujesz się pewnie, po której ty już zostajesz rasowym mężczyzną, po której ilości czy jakości kobiet, z którymi się spotykasz, ty będziesz czuł się dobrze sam ze sobą. To tak nie działa, ponieważ wartość, to akurat nie jest moje, ale to jest bardzo dobre zdanie, że wartość samego siebie się nie buduje, się ją akceptuje i odkrywa. Możesz budować kompetencje i trzeba budować kompetencje, dlatego też polecam tutaj film na moim kanale, gdzie ojciec i syn idą razem na podryw o tym, jak duży ma wpływ to, co ty wiesz na temat relacji z kobietami i w jaki sposób ty jesteś w stanie być wzorem dla swojego syna, czy też dla córki, bo to tyczy się tak samo twoich dzieci w taki czy inny sposób. I nie ma czegoś takiego, że jakaś kobieta jest w stanie wypełnić twój emocjonalny dół, bo kobieta nie chce, wbij sobie to do głowy. Zapisz to sobie, możesz sobie wytatuować na czole. Nie, żartowałem, gdzieś na ręce. Dobra, nie namawiam takich rzeczy. Kobieta nie chce mężczyzny, który jej potrzebuje. Ona nie chce takiego mężczyzny. Rozumiesz to? Rozumiesz to? Słuchaj. Ona takiego mężczyzny nie chce. Kobieta chce mężczyzny, który jest niezależny emocjonalnie. Czyli jej zachowania, jej foszki, jej zmiany nastrojów powodują, że on jest niewzruszony, jak fiut po koksie. I kompletnie się nie przejmuje tym, co ona zrobi. To nie znaczy, że jej nie szanuje, ale jego emocje są niezależne, jest kapitanem statku i nie pęka na robocie. I na tym to polega. Rozumiesz to? No. Idę zmienić światło. To jest miłe, to jest przyjemne. Sukces z kobietami jest przyjemny i daje bardzo dużo satysfakcji, ale kobiety nie są od tego, żeby poprawić ci twoją samoocenę i odnaleźć sens życia i dać tobie poczucie spełnienia, bo wszystkie pozytywne emocje, które czujesz w relacji z daną kobietą, są emocje, które wytwarzasz w sobie sam. I to, że cię ktoś zaprogramował jako dziecko, oczywiście to nie jest twoja wina, ale teraz już jest twoja odpowiedzialność, żeby coś z tym zrobić, że ty jesteś fajny w momencie, w którym dopiero ty dostajesz czyjąś akceptację i ty się czujesz dobrze na swój temat, tylko w momencie takim, w którym ty dostajesz akceptację kogoś, no to ktoś cię kontroluje w tym momencie. I tylko o to tu chodzi. Przecież ja nie mówię, nie poznawaj kobiet, albo kobiety są złe. Kobiety wnoszą wiele wspaniałych rzeczy, rodzą dzieci, dodają naprawdę kolorytu życia. Z tym, że ty jako mężczyzna musisz nauczyć się być niezależny emocjonalnie od kobiety. Bo cierpisz tylko dlatego, że jesteś zależny od niej emocjonalnie. Nie wiesz, co powiedzieć, bo się przejmujesz jej opinią. To nie ma nic wspólnego z nastawieniem na to, że ty chcesz być mężczyzną, który wnosi wartość do życia innych ludzi. A to mnóstwo o tym jest filmów na moim kanale w ciągu ostatniego miesiąca, to już jest to dużo i będzie jeszcze więcej. Ja nie chcę, żebyś ty się obwiniał. Ja nie chcę, żebyś ty się katował. Ja nie chcę, żebyś ty myślał o sobie źle, bo to nie jest moim celem. Bo no łatwiej komuś powiedzieć, o, ty to jesteś pipa, powinieneś mieć to w sobie. No, bo... Nie. Ja wiem, że to wymaga też pracy i nad tym pracuję z ludźmi na mentoringach. Link do opisu tego mentoringu w opisie. Nawet jeżeli nie wiesz, czy to jest dla ciebie, to wejdź sobie, zobacz, sprawdź, zobacz, co tam robię, chłopie. No, czy tam... No bo to nie jest usługa skierowana dla pań, aczkolwiek wielu by mężczyznom w twoim otoczeniu, jeżeli znasz jakiegoś mężczyznę, który sobie nie radzi z kobietami, to możesz mu podesłać link do mnie, zapewniam cię, że ja go nauczę tak, że będzie to naprawdę gość na poziomie, z klasą fajny. Jednocześnie <clears throat> będzie podchodził etycznie do tematu i będziemy budować jego prawdziwą pewność siebie, więc jak jesteś kobietą, masz jakiegoś znajomego, któremu życzysz dobrze, możesz podesłać materiały moje, czy link do mojej strony. Może uratujesz w ten sposób komuś nawet życie.
I ja nie mówię nie kochać kobiet. Ja mówię być niezależnym emocjonalnie. I tylko tyle. I to bardzo pomaga. Nie każdemu przychodzi to łatwo, ale kiedy to zrobisz, to jest taka wolność, to jest taka wolność. Tutaj robisz co chcesz, mówisz co chcesz. Jesteś tym, kim chcesz. I w twoim życiu pojawiają się takie kobiety, które dokładnie do ciebie pasują. A nie takie, które gdzieś tam zwabiłeś. Oczywiście nie krytykuję cię tak, przecież zdrowy człowiek nie robi tego celowo. Które gdzieś tam zwabiłeś, udając kogoś, kim nie jesteś. I wtedy dopiero masz szansę budować szczere relacje, kiedy jesteś w stanie być prawdziwym w 100%. I tego ci życzę. Pozdrawiam. Linki w opisie.